Prowadziłem go wcześniej.
Podsłuchujemy, podsłuchujemy.
Tylko, no i już się zestresowałem. Tylko że jak wchodzi taki trener, on z założenia wychodzi, że ten zawodnik już jest gotowy do treningu i oni po prostu robią to, co oni sobie zaplanowali, nie?
Co tu rozdajesz, powiedz?
A rozdaję niezbędnik kibica Wda Świecie na sezon 24-25.
I co tam w środku jest ciekawego?
Można znaleźć chociażby wyjazdy. Mamy kilka słów od prezesa, od pomysłodawcy. Mamy transfery na ten sezon, mamy sztab szkoleniowy, bramkarze, napastnicy, obrońcy. Mamy wyniki sparingów i naszych sponsorów i również nasze socjale.
Dodajmy, że też można to zobaczyć w internecie, prawda?
Tak jest.
Jest też wersja internetowa.
Serdecznie zapraszamy na lody z naszej budki, na lody rzemieślnicze.
A co tu macie dobrego jeszcze oprócz lodów?
Co tu mamy jak na razie tylko lody, ale zapowiada się owocna współpraca, więc myślę, że od przyszłego roku będą również napoje ciepłe, zimne i wiele innych przekąsek.
No to zapraszamy od kolejnego sezonu, tak? Od kolejnej rundy, przepraszam.
Dokładnie. Dokładnie.
Chciałem zapytać, czy tam jest ciekawa treść.
Bardzo, takie powinny być właśnie.
Tak, jesteśmy bardzo zadowoleni z tego.
Wszystko wiadomo, dawno czegoś takiego nie było, że odległości to i wiemy, na czym stoimy. Wiadomo, internet internetem, ale papier to jest papier, nie?
Tak jest, czyli robimy coś takiego, tak?
Tak, ładne, ładne zdjęcia, wszystko przejrzyście, czyściutko, pięknie, pięknie zrobione.
Jak najbardziej. Co jakiś czas. O to chodziło od razu, od początku. Jesteśmy.
Ktoś potrzebuje zmiany? Z Tomkiem wiem, że będziemy jeszcze tutaj myśleli. Ktoś jeszcze z pierwszej ekipy? Czyli fizycznie jest wszystko ok. Powinno być 3-0. Wiecie o tym, bo mieliśmy niesamowite sytuacje, ale jest 1-0 dla Wda Świecie. Prowadzimy. Mecz wygląda bardzo, bardzo tak, jak wiedzieliśmy, że będzie wyglądał. Wiele rzeczy nas nie zaskakuje. Koncentracja. Zaraz pokażę, co jeszcze musimy delikatnie zrobić lepiej. Tablicę, trenerze. Delikatnie, co musimy jeszcze zrobić lepiej. I nic nam nie zagrozi. Ewentualnie out. Ewentualnie out, bo widzicie, jak na...
Ej, dawaj! Trzyma! Szymek, dawaj!
Nie będę dyskutował teraz na ten temat.
Czemu nie dyskutował?
Pierwszą sytuację no bo ja widziałem swoje, pan widział swoje. To proszę nagranie sobie otworzyć, to będzie nagranie, tylko tymi nagraniami.
Dobrze, ale Chcecie rozmawiać?
Ale wy nie chcecie. Nie, to zapraszam do szatni, to porozmawiamy.
Pan, no okej, przyjdę. Proszę, przyjdę, jak najbardziej.
Wjechał, po prostu już chciał na piłkę, po prostu nogą normalnie w głowę. I sędzia, pytam sędziego z boku, czy on tego nie widział. Nagle on mówi, ja nic nie widziałem, za dużo ludzi wokół. No czerwona ewidentnie, no to nawet się nie ma co zastanawiać. Twardo nogą mu wjeżdża w głowę, a później się dziwi. Mamy to!
Weź, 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 Kubuś, weź, bo normalnie emocje.
Zapij, dobrze wyglądasz.
Są wszyscy panowie, k***a, sukces rodzi się w bólach. Obraz meczu, sami wiecie jaki był. Mogliśmy im więcej, mogliśmy też stracić, ale po to mamy k***a, takie postacie jak Zapi, po to k***a, bronimy do końca. I doczekaliśmy się k***a, kamień z serca. Jak ma tak każde zwycięstwo smakować i tak musimy z***ać, najwidoczniej będziemy tak musieli robić. Gratuluję panowie.
Znowu będzie wal! Znowu będzie wal! Znowu będzie wal! Znowu będzie wal! Znowu będzie wal!
Kto wygrał mecz? Kto? Kto?